Gdzie ja to nagrywałem?
Tak, no, teraz jest pan gwiazdą.
Dobra, rozmawialiśmy o pomniku Adama Mickiewicza i teraz podjęliśmy decyzję, może przeczytam projekt tak naprawdę, który został przez nas, nie ma decyzji, no oczywiście podejmie ją komisja, natomiast generalnie jest to projekt, który został przygotowany w sprawie wniosku o odnowienie tabliczek informacyjnych przy pomniku Adama Mickiewicza oraz częstszych zabiegów mycia pomnika.
Znaczy decyzji nie ma.
Tutaj są podstawy prawne. Paragraf pierwszy. Wnosi się do prezydenta miasta Krakowa o zlecenie prac polegających na odnowieniu tabliczek, płytek informacyjnych znajdujących się przy pomniku Adama Mickiewicza na rynku głównym w Krakowie. Wnosi się do, paragraf drugi. Wnosi się do prezydenta miasta Krakowa o zlecenie właściwej jednostkom zlecenia częstszych zabiegów pielęgnacyjnych właściwym jednostkom zlecenia do częstszych zabiegów pielęgnacyjnych dbających o czystość pomnika.
Zlecenie właściwym jednostkom powinno być. Kropki nie ma.
Paragraf 3.
Nie, o M.
Uzasadnienie stanowi integralną część uchwały. Uchwała wchodzi, paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. W bezpośrednim sąsiedztwie pomnika Adama Mickiewicza umieszczono tabliczki informujące o zakazie wchodzenia na pomnik. Z uwagi na upływ czasu tabliczki te stały się zupełnie niewidoczne, co sprawia, że obecnie przestały pełnić swoją rolę. Z tego powodu zasadnym jest ich odnowienie. Również zasadnym jest częstsze przeprowadzenie zabiegów mycia pomnika i jego otoczenia. Pomnik i bezpośrednio jego okolica są bardzo zabrudzone przez gołębie, co nie jest korzystną wizytówką dla rynku głównego w Krakowie i wielkiego Polaka Adama Mickiewicza. Z informacji uzyskanych od mieszkańców wiadomym jest, że pomnik jest myty niezwykle rzadko, prawdopodobnie raz w roku na wiosnę, co stanowczo za mało, stąd wniosek o należyte dbanie o pomnik w jego otoczeniu. No i taka jest propozycja tak naprawdę naszego projektu uchwały do
Bardzo dyplomatyczne.
I na Adama też
przegłosowania.
Bardzo dyplomatyczne.
Czyli nie chcecie Państwo zrobić tego regulaminu?
Wigilię. Tak,
Znaczy powiem
Można tak.
Wigilię.
Tak, z okazji tak, imieniny.
tak naprawdę na podstawie tego, co rozmawialiśmy z Państwem, z tego, co byliśmy kilka razy w kilka osób, tak naprawdę na miejscu, no to jeżeli ktoś kiedyś stworzył te tabliczki po coś, to moim zdaniem zacznijmy od tego, żeby one na dzień dzisiejszy były widoczne.
No tak. Dobrze, dobrze. No zapomnieli, zapomnieli.
Bo rzeczywiście to, co żeście Państwo sugerowali, jeżeli staniemy patrząc od ulicy Siennej z prawej strony tego pomnika, to od strony łańcucha my widzimy tą informację i ta informacja jest w dwóch językach.
No to super.
Więc moim zdaniem odnowienie tych wszystkich czterech tak naprawdę
To super sprawa.
Będzie motywacją.
tabliczek czy tych płyt spowoduje to, że to będzie już widoczne.
Bo regulamin, nie chciałbym się tu wypowiadać, pewnie poproszę o pana przewodniczącego, natomiast ciężko będzie stworzyć regulamin tylko dla części wyłączonej z całej płyty. Bo to, co żeście Państwo sugerowali, jeżeli rozmawiamy o placu Matejki, to tak naprawdę cały plac Matejki jest objęty jednym regulaminem, czyli, ale to jest tylko moja interpretacja, idąc tym tokiem myślenia, musielibyśmy zrobić regulamin dla całej płyty rynku, a tak naprawdę cała płyta w rynku jest w pierwszej obwodnicy, ona jest objęta planem miejscowym i kulturowym, więc moim zdaniem to będzie bardzo...
W którym, przepraszam, wchodzę słowo, w którym nic na ten temat nie ma.
Mhm. To znaczy?
No i niestety ten regulamin jest głównie dla gastronomii i handlu. Ja nie wiem, czy ktoś robi pomiary hałasu na rynku. Tam decybele walą powyżej 100, a tak naprawdę jak byśmy przeczytali dokładnie ten regulamin, to jest park,
Kulturowy.
Park kulturowy.
parku kulturowego, to tam nic nie ma tak naprawdę o ochronie tych naszych dóbr narodowych, bo to samo dotyczy fontanny, to samo dotyczy ratusza, co tam się dzieje na tej głowie, co jest przy ratuszu. I tak idąc po kolei w koło, te nasze zabytki są właśnie deptane, zdeptywane.
Tylko że z drugiej strony od tego mamy tak naprawdę konserwatora zabytków i plastyka, tak? Który to tak naprawdę są ich role, które ich stanowisko, nie?
Ja wiem, że to jest Wydział Ochrony Zabytków, bo ja wielokrotnie tam rozmawiałam z paniami.
Mhm. Mhm.
Panie są podobnego zdania, ale mówią, ale mamy taki regulamin, taka uchwała została przyjęta przez miasto i my nic więcej nie możemy.
Tak, tak.
Znaczy, ja
I
Nie, to ja coś
widzę jedno zagrożenie tego, co Pani powiedziała. Jeżeli rzeczywiście stworzymy regulamin to i pójdziemy dalej, będziemy za chwilę tworzyć regulamin w regulaminie, to trochę będzie jak z placami, gdzie dzisiaj tak naprawdę każdy regulamin, każdy plac ma swój regulamin.
No.
Okazuje się, że każdy plac funkcjonuje na swoich zasadach i ciężko zrobić jeden ujednolicony regulamin dla całego, nawet patrząc tutaj tej pierwszej dzielnicy, tak, czyli tej pierwszej obwodnicy.
Mhm.
A tworzenie regulaminu dla podregulaminu i tak dalej, boję się, że pójdziemy w błędną stronę.
Nie, no to właśnie
My stoimy przynajmniej tutaj na stanowisku, że rzeczywiście, jeżeli byśmy odświeżyli
A momencik.
rozbudować regulamin.
Tak właśnie rezolucja czy ten.
te tabliczki, bo one rzeczywiście są bardzo słabo widoczne, moim zdaniem już osiągniemy w pewnym sensie rzecz tą, że to będzie widoczne za łańcucha i tak naprawdę nie będą wchodzić dalej, tak? Jeżeli zadbamy o to, no bo to akurat wyszło tak naprawdę podczas wizji i podczas rozmowy, tu kolega był jeszcze dzisiaj, dopytywał o to tak naprawdę mycie i konserwację, więc jeżeli moim zdaniem zadbamy i pewnie komisja, to się dowiemy za chwilę, zadbamy tak naprawdę o te dwa parametry, no to one spowodują, Że już będzie lepiej, może się okazać, że bo pewnie nie będzie to z dnia na dzień pstryknięciem palcem, ale jeżeli to wprowadzimy i zaczniemy się tak naprawdę dbać o to, żeby to było widoczne z każdej strony, to co
Na pewno.
Pan ludzi slamach się czuł.
podczas rozmów wychodziło, stajemy przed łańcuchem i ta tabliczka jest widoczna, a jest ona w dwóch rzeczywiście językach, jak się dojdzie, to moim zdaniem już spowodujemy rzeczywiście trochę mniej osób będzie wchodzić na górę, no i będzie to ryzyko, coście Państwo podnosili, że ktoś spadnie, przewróci się, no i będą kłopoty, tak? Moim zdaniem, no jednak mnie uczono po to, że po to są łańcuchy i ogrodzenie, żeby jednak tam nie wchodzić, natomiast z drugiej strony jestem przeciwny tego, żebyśmy tworzyli regulamin dla podregulaminu i tak się dalej.
No tak było.
Znaczy nie, to nie chodzi.
Proszę sobie przypomnieć,
A mam takie pytanie, czy w ogóle kwestię regulaminu dałoby się podjąć w formie rezolucji do Rady Miasta?
Mhm.
Bo również też widzę w kwestii regulaminu choćby nawet problem ze spisywaniem obcokrajowców.
niech Państwo nam pomogą.
Turystyka nam się rozwija cały czas międzynarodowo bardziej,
Tak.
Mhm.
a policjanci tak naprawdę nie mają możliwości dłużej przetrzymania, dolegitymowania, nawet jeżeli będzie bariera językowa i kulturowa.
Doskonały pomysł.
I ja to już przedstawiłem właśnie do Rady Miasta jako w ogóle petycja i do Komisji Praworządności Rady Miasta odnośnie właśnie
Znaczy,
Na piśmie?
wprowadzeniu, tak, odnośnie i z nagraniem z policjantami w ogóle, kiedy ja się legitymuję numerem PESEL, czyli wylegitymowałem im się, ale nie okazuję im dowodu osobistego i to trwało prawie 20 minut.
Proszę. A jak dawno to było? Jak dawno to było? Jak pan to pamięta?
24 października,
ale to fakt.
Aha, to niedawno.
jakoś coś takiego.
Czyli no to już
A w czym
Tak.
może się pan spodziewać.
jest problem, że z obcokrajowiec jest dłużej, bo nie rozumiem tego.
Jeżeli jest problem z porozumieniem się językowo, że policjant w ogóle do samego legitymowania.
Znaczy myślę, że akurat raczej tego...
Tak jak mnie, bo mnie legitymują po prostu bardzo często za wygląd, że ja wyglądam im podejrzanie i nie potrafią tego
Mhm. Mhm.
Taka prawda, ale taka jest prawda.
uargumentować.
W tych czasach?
No niestety tak jest.
Powiem tak, ciężko mi się do tego odnieść, bo nie mamy niestety tutaj przedstawicieli.
Ale ja mam taką propozycję, czy ja mogę coś...
Dla mnie osobiście to wolałbym, jakby funkcjonariusz by powiedział, wyglądasz podejrzanie, chciałbym cię wylegitymować i dla mnie to jest logiczne, bo zdaję sobie sprawę ze swojego wyglądu, nie?
Mhm.
I z problemów, jakie miałem i w opiece i tak dalej, tam gdzie pracowałem, to zazwyczaj po prostu ludzie nawet mnie testują, czy nie mam skłonności złodziejskich i takich innych, także nie dziwię się tu policjantom, nie?
Mhm. Znaczy ja bym, to jest rzeczywiście...
Ale w tych czasach to ja się dziwię.
Ale właśnie odniósłbym się do tej samej formy zatrzymania, do legitymowania, bo nie ma takiej procedury.
Ja się dziwię, wie pan? Co w ogóle robi na wygląd?
W momencie, kiedy jest problem z wylegitymowaniem osoby, jest czas, kiedy ta osoba, jak jest za długo przetrzymywana, i jest normalnie procedura, że to już jest zatrzymanie. Mimo to, że formalnie funkcjonariusze mówią, że to nie było
Mhm.
Proszę pana, czy ja mogę coś powiedzieć?
zatrzymywanie, tylko legitymowanie. Tak.
Przepraszam, na moment, na moment, bo my się dobrze już przecież znamy.
Mhm. Mhm.
Czy pan byłby uprzejmy, państwo byliby uprzejmi do Komisji Zrównoważonej Gospodarki Nocą, do pana nowego
Mhm.
Burmistrza nocnego.
burmistrza Jacka Jordana, tą petycję złożyć.
Mhm.
Tu ja jestem członkiem, pani radna Edyta Kruk, pani radna Grażyna Świat, jesteśmy członkami tej komisji.
Mhm. Mhm. Ale... No.
W tej samej formie, że państwo chcecie to, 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 że to się dzieje nocami, bo to się dzieje i nocami pod Adasiem, że tak powiem.
Mhm. Tak. Mhm. Szczególnie pijana osoba też ciężko jest wylegitymować nieraz, nie? Po prostu, no.
Właśnie o to chodzi, tylko żeby ta petycja wpłynęła, bo
Tylko pytanie,
To jest złożone do Komisji Praworządności.
to jest idealny adresat. Dobrze, ale to jest nowa komisja, która niech się tym zajmie.
Ja bym wam mógł przesłać na przykład...
powinno burmistrza.
Aha.
Zrównoważonej gospodarki nocą. Ja zaraz panu dam adres
Do burmistrza nocnego.
Mhm. No to wydaje mi się, że poruszymy ten temat też na
i to jest właściwy adresat.
Znaczy dla mnie akurat osobiście ten temat powinien wyjść od funkcjonariuszy
Komisji Praworządności w Radzie Miasta, nie?
Ja rozumiem, tylko że
Policji Straży Miejskiej, no bo to i oni powinni tak naprawdę stwierdzić, czy mają z tym problem, czy nie, tak?
Dobrze, to przedstawię.
No.